O, tak. Witajcie na kolejnym spotkaniu. Trochę ostatnio się no, wydarzało na świecie i pewno na momencik do tego nawiążemy. <clears throat> Jeśli chodzi o sytuację, o wojnę, która trwa, to najlepiej by było <clears throat> zrobić jakiś odcinek i umieścić go na przykład na BitChucie, gdzie mam alternatywną linię filmów, albowiem to jest najbezpieczniejsza metoda, <clears throat> aby nie był kanał zablokowany. Czyli jeśli taka potrzeba będzie, aby porozmawiać o tym, co się dzieje, nakręci się odcineczek i go wrzucimy na BitChuta. Albowiem wiele osób <clears throat> pyta się też, jakie jest moje zdanie na ten temat. Odpowiedź jest bardzo prosta. No, wszystko to, co mówią media, trzeba odwrócić o sto osiemdziesiąt stopni. I no, taka jest natura zła, że wszystko wywraca do góry nogami. Kota wywraca ogonem. Wszystko, co dobre, co boskie, musi być zamienione na lustrzane. Więc pewno zaczniemy coś takiego kręcić, <clears throat> aby przedstawić troszeczkę inny obraz rzeczywistości, która się wokół nas wydarza, niż to nasze media przedstawiają. Nawet tak jak Wiola z Podlasia słusznie zauważyła, była taka możliwość, żeby ta wojna nie wybuchła. Zgadza się, przez kilka dni była taka możliwość, żeby to wszystko się potoczyło inaczej, no ale stało się jak stało i idzie ta linia czasowa, ale dużo możemy zrobić w tej kwestii, dużo możemy zmienić, zaczynając od tego najbliższego podwórka, od siebie, od społeczności, w których działamy. Także pierogi ruskie są smaczne, pierogi z truskawkami też są smaczne, ale razem jak się to zacznie mieszać, to nie zawsze to wychodzi, a jak <clears throat> oglądaliście do tej pory wszystkie filmiki, staram się ten temat polityki omijać dużym łukiem, bo od tego są na przykład profile, jak ktoś jest zainteresowany tym, co ja o tym sądzę, to można na mój profil na przykład na Facebooku wejść, akurat ten, który w danym momencie działa, bo tam na kilka profili to dziewięćdziesiąt procent ma trzydziestodniowe bany, więc zawsze działam na tym, który się aktualnie zwalnia.
To, to jeśli chodzi o to, co się wokół nas tak dosyć gwałtownie wydarza, zmienia. Natomiast tu już wrócimy na tą stałą domenę duchowości. Co możemy zrobić? No na pewno możemy się modlić, usuwać niepokój z naszego umysłu, z naszego serca, pomagać innym. I ostatnio na kilku spotkaniach, które prowadziłem, kilka rzeczy mi przyszło do głowy, tak się nimi zainspirowałem i jedną czy dwoma się podzielę z wami. Pierwsza rzecz, jak spojrzy na wszystkie te działania, które miłośnicy wiedzy Ojca Pio próbują zrobić, to moim zdaniem zapomnijcie całkowicie o tych wszystkich strukturach, partiach, niepartiach z kilku powodów. Po pierwsze, do tego musi być odpowiedni czas. Po drugie, odpowiedni ludzie, którzy wiedzą, jak to zrobić, zasób wiedzy profesjonalnej, doświadczenie i na razie tego nie ma. I jak spojrzymy na ostatnie trzy cztery prawie lata, to tam może było dwa trzy spotkania po kilka osób gdzieś w parku, po, przy fontannie po sześć. Także widzicie, że to nie tędy droga. Najlepszym rozwiązaniem byłoby skrzyknąć się w okolicy, tam gdzie każdy mieszka. Tak w takim realnym zasięgu, po dwie, po trzy osoby. Pamiętacie, gdzie dwóch albo trzech się modli w imię moje. <clears throat> No właśnie, coś takiego. I żeby to były kontakty nie wirtualne, tylko realne, czyli zapoznać się, zaprzyjaźnić się, wymienić się swoimi doświadczeniami. Jeśli chodzi o wiedzę Ojca Pio, to jak chcemy, żeby ten świat funkcjonował, bo to też są ludzie i w ogóle spoza tego kręgu, i spotykać się nawet raz w tygodniu. I to jest budowanie takiej podstawowej struktury, a nie tam zakładanie różnego rodzaju partii, nie partii. Zacząć od czegoś takiego, zapoznać się ze sobą i właśnie po kilka osób, a tu jakieś małżeństwo znajome jest, które podobnie myśli jak my, otaczać się osobami podobnie funkcjonującymi, jak gdyby z naszej bajki. I też wspólnie się modlić. I tym można najwięcej zdziałać. I pewno o tym by Ojciec Pio yy, marzył. Spójrzcie na świat katolicki, yy, jak oni funkcjonują. <clears throat> Jest, oczywiście my mamy zupełnie inną wiedzę, yy, ale nie będziemy z tego powodu yy, uznawali się za lepszych, wyższych, nie, mądrzejszych. Po prostu tak się wszystko złożyło w czasie i przestrzeni, że inaczej postrzegamy tą rzeczywistość. Mamy inne doświadczenie, inną wiedzę i nie jest tak łatwo nami manipulować. Więc katolicy mają kanał. Z tego co widziałem, śladami Ojca Pio. On jest chyba dwa, półtora, dwa lata, także jest dwa razy młodszy od Wiesiorynek. Pomijam jak gdyby sposób prowadzenia, no bo to jest taki typowo katolicki, czyli trosze, troszeczkę odbiega od tego, co my lubimy, ale tam bardzo duża liczba jest subskrybentów, fajnie sobie radzą. To są też bez pieniążków. Widać, tam się cieszą ze sprzedaży jakiegokolwiek kalendarzyka, takie czyste serducha, ale w Polsce jest ponad czterysta grup modlitewnych Ojca Pio. I tutaj katolicy po prostu nakrywają nas jak gdyby czapkami i mogą spowodować, że można byłoby się zarumienić ze wstydu, jeśli chodzi o efektywność, skuteczność. Czyli tak jak powiedziałem, spotykajcie się, z, przecież jest tyle grup na mediach społecznościowych, między sobą się powymieniać, kto skąd jest, po dwie, po trzy osoby spotykać się regularnie, niewirtualnie i w ten sposób popchnąć wszystko do przodu. No oczywiście pewno będzie zaraz taki głos, no dobrze, ale jak tu się modlić, jaka modlitwa? No jest multum modlitw. Pamiętacie, co ojciec Pio powiedział o Ojcze Nasz, prawda? Że Ojcze Nasz, jedno odmówienie jest więcej warte niż okrążenie <laughs> całej tej planety, taka podróż. Znacie różnego rodzaju modlitwy, niekoniecznie chrześcijańskie, różnego rodzaju litanie, zdrowaśki. Ja zawsze Wam proponuję jako taką inspirację pieśń Pana, Jaap Sahib, piękną sikhijską modlitwę, która Was może zainspirować. Jeszcze dla przypomnienia tam wrzucę linki pod spód, pod filmik, ale kiedy już naprawdę nie wiecie, jak się modlić i przyjrzycie się na życie mistyków, przyjrzycie się na ich moment śmierci, to zorientujecie się, że oni się w jeden sposób modlą, włącznie z ostatnim momentem swojego życia. Yy, wyznają miłość źródłu. Zobaczcie, że kiedy usiądziecie na pięć dziesięć minut na początek i zaczniecie wyznawać źródłu miłość, czyli wyznawać miłość osobie, która was stworzyła, najlepszemu tacie, najlepszej mamie. Bo takie to jest źródło. To źródło stworzyło tą istotę, która patrzy za oczu. Stworzyło waszą duszę. Więc kiedy będziecie przez dziesięć piętnaście minut wyznawać miłość źródłu, to wszelkie litanie, książeczki modlitewne, to wszystko się do tego nawet nie umywa, bo będziecie się modlić swoimi słowami, szczerze, z głębi swojego jestestwa, z rdzenia waszej tożsamości i to będzie najpiękniejsze, co możecie wykonać. I jeśli uważacie, że no, trzeba coś tu zrobić, jest wojna, to nawet wypowiadając te zdania, wyznania miłości, nie musicie użyć ani razu frazy walka o pokój, yy, wojna o pokój, starania o pokój, bo samo to, że będziecie w miłosnym uniesieniu do światła świateł, tego, co jest najpiękniejsze, to to spowoduje, że zacznie się wszystko zmieniać. Będziecie lepsi niż Kabir, jeśli chodzi o y, miłosne frazy do źródła. Kabir, który był do tej pory no, w, numer jeden w historii nowożytnego świata, jeśli chodzi o tą miłosną y, prozę do, do, do źródła. A oprócz tego spotka was jeszcze jedna rzecz. Nie będziecie musieli czytać pozycji dotyczących różnych mistyków. Oczywiście zalecam je, bo to zawsze bardzo inspiruje. Albowiem mistycyzm stanie się waszym udziałem, waszą naturą, waszym doświadczeniem, a to jest coś, czego wam nikt nie zabierze ani nie da. To jest wasze na zawsze. I nawet jak już opuścicie to ciało, to to będzie w was. To piękne, co doświadczycie. Czyli najprostsza receptura. Jak ktoś pyta się Kuba, jak się modlić, no to wyznawać miłość. <clears throat> Pewno pamiętacie momenty zakochania, te motyle w brzuchu i tak dalej.
To jeśli to będzie tematem waszej rozmowy ze źródłem, wyznawanie miłości. I tylko tyle, i to wszystko. I najczystsza intencja, żeby się poprawiło, to to jest bardzo dużo, co możecie zrobić. I to zacznie wszystko zmieniać. Albowiem co się dzieje, kiedy dwie osoby są w sobie zakochane? Bo co do tego, że Stwórca nas kocha, to nie mamy żadnych wątpliwości. Czyli to jest już dialog dwóch osób. Osoby, która się obudziła z letargu i stwierdziła, że zakochała się, a z drugiej strony jest ktoś, kto od zawsze nas kochał. <clears throat> Czyli modlimy się wyznając miłość. Używając wszystkich emocji, wszystkich uczuć, nie wstydząc się niczego. Nawet nie musicie tylko na głos, wystarczy w myślach, w sercu. I tak po pewnym czasie zorientujecie się, że dojdziecie do takiego samego punktu jak dwoje wspaniale zakochanych osób na tej planecie. W pewnym momencie brakuje słów i jest tylko czysta obecność i patrzenie sobie w oczy. I ja Wam zaproponuję Jaap Sahib jako inspirację, prawda? Zanim zaczniecie się modlić, na przykład przeczytajcie sobie Jaap Sahib, czy odsłuchajcie, ja Wam wrzucę link pod filmik, żeby zainspirować, to taka rozgrzewka by była. A potem już będziecie swoimi własnymi słowami się modlić każdego dnia, na początek raz dziennie, potem dwa, trzy, cztery, a potem będziecie cały czas w tym stanie miłości uniesienia będziecie non-stop. I będziecie mogli powiedzieć za Kabirem: wy yy, macie kościoły, meczety, a nie macie Boga. Ja nie mam kościołów, nie mam meczetów, ale mam Boga. Więc to jest najlepsze, co mógłbym Wam zaproponować, najbardziej sprawdzone, najbardziej dostępne, najbardziej uniwersalne. Wyznawać miłość. I tak jak powiedziałem, stanie się to waszą drugą naturą. Będziecie już przez cały dzień, czyli nawet jak będziecie prowadzili jak, jakieś, jakąś pracę, nie wiem, czy jechali autobusem, czy samochodem, czy jakąś papierkologię w biurze będziecie robić, to cały czas będzie z tyłu ten wątek zakochania. No bo zobaczcie, jak osoby są dwie zakochane, to oni na moment nie są w stanie przestać o sobie myśleć. A, czy są w pracy, czy w szkole, czy gdzieś, to zakochani cały czas, cały czas. Jest wiosna, dobra pora do zakochania się. Takiego na wieki wieków. Amen. Tego Wam życzę właśnie, takiego, takiego zakochania, utrzymywania i rozwijania. Jaap Sahib jest fajny jako taka rozgrzewka. Mój nauczyciel, Baba Virsa, Wskrzeszał umarłych, rozmnażał jedzenie, prawie osiemdziesiąt lat żył <clears throat> na tym świecie. Przepiękna historia życia, mało kto na tej planecie w ogóle o nim wie. Działa podobnie jak Jezus, podobnie jak ojciec Pio. Także to jako rozgrzewkę Wam zaproponuję. A dlaczego w tym kierunku Wam to jak gdyby ukazuje? Baba Wirsa nauczał takiej bardzo zaawansowanej jogi. Tak na marginesie, jeśli akurat teraz jakiś jogin ogląda, to mogę spokojnie każdego jogina zapewnić. Jeśli zrobisz to z całym oddaniem, z całym zaangażowaniem, to wyznawanie miłości źródłu, to twoja energia kundalini, jak u wielu mistrzów, nau-, nauczycieli, też się podniesie. Możesz wykonywać specjalne techniki oddechowe, pranayamy, żeby taki efekt uzyskać. Możesz specjalne ćwiczenia dynamicznych asan wykonywać, żeby tą energię podnieść, ale możesz też właśnie robić wyznawanie miłości. Mówi się, że bhakti yoga jest taka bardzo infantylna, ale z drugiej strony się mówi, że jest najpotężniejsza i najpiękniejsza. I co tutaj takiego jeszcze bym mógł Wam podpowiedzieć? Właśnie, Baba Wirsa powiedział następującą rzecz. Oczywiście, że Boga nikt tutaj na świecie nigdy nie widział, albowiem no, skończyłoby to się spopieleniem człowieka. <clears throat> Nie może go zobaczyć. Po prostu to narzędzie nie, nie jest w stanie y, udźwignąć y, takiej ilości światła, miłości. I każdy po swojemu, jak się modli, to cały czas ma swoje wyobrażenie. Prawda? W kościołach jest takie wyobrażenie inspirowane różnego rodzaju ikonami, obrazami, różnego rodzaju opisami. Więc na początku używaj obrazu osoby, która cię stworzyła i która cię kocha, taki, jaki ty uważasz, że jest. I w miarę modlitwy <clears throat> ten obraz źródła będzie ulegał zmianie. Baba Wirsa nazywał to iszt. Iszt. Ten iszt będzie cały czas, cały czas modyfikował się i z modlitwy na modlitwę, z dnia na dzień, aż do twojego ostatniego oddechu będzie odpadało. Cały czas będzie odpadało to, czym ten obraz nie jest, prawda? Bo brak, nie ma werbalnych takich w tym świecie możliwości opisania, jak wygląda źródło, jak wygląda Stwórca.
Chociaż czasami pewne metafory są bardzo fajne i w Jaap Sahib właśnie coś takiego jest piękne jak dziecko. Nawet źdźbła traw leśnych ogłaszają cię nieskończonym i niepodobnym do niczego. Więc życzę wam, żeby każda wasza komórka tak samo właśnie wibrowała na ciele i na duszy i wysławiała, mówiąc, że jesteś nieskończony i niepodobny do niczego, co tutaj jest. I tak jak z modlitwy na modlitwę <clears throat> ten obraz będzie ewoluował, dojdziesz do ostatniego momentu, do ostatniego oddechu, kiedy twoja podróż się tutaj już zakończy. I to właśnie wtedy ten obraz, ten iszt będzie już jak najbardziej doszlifowany, jak najbardziej prawie podobny będzie, prawie podobny będzie jak oryginał. I wtedy to przejście będzie jak przejście do drugiego pokoju. Przejście do ukochanej osoby. I tak właśnie Baba Virsa zalecał, żeby ten iszt szlifować, modyfikować, bo każdy ma swoje wyobrażenie Boga. Każdy po swojemu patrzy na Boga. I zobaczycie, jaka to jest przepiękna podróż. Przepiękna podróż osób zakochanych, które zawsze na siebie mogą liczyć. Jak się modlić? Wyznawaj miłość. Jak nie wiesz, to obejrzyj kilka romantycznych filmów. Przeczytaj kilka romantycznych książek, żeby złapać smaka, jak to jest wyznawać miłość tej jedynej ukochanej istocie. I tak jak powiedziałem, wtedy już nie musi być używany, używana fraza modlitwa o pokój, walka o pokój i tak dalej. Nie ma tego. Po prostu jest transmisja, wylew miłości i jest to obopólne. To nie jest tak, że jak to będziecie robić, tak jak to, że to jest coś takiego jak gada chłop do obrazu, a obraz ani razu. Nie, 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 nie. Tutaj jest zawsze reakcja, bo z drugiej strony jest żywa istota. Jest żywa istota, która kocha. I to zawsze zadziała. Tu nie ma możliwości, <laughs> żeby to nie zadziałało. To tyle, jeśli chodzi o takie dzisiejsze spostrzeżenia. Właśnie zainspirowałem się kilkoma spotkaniami, które poprowadziłem i tak mi przyszło do głowy, żeby się tym podzielić z wami. A jeśli chodzi o tą sytuację taką właśnie <laughs> mocno przyziemną, to może się nakręci jakiś odcineczek i tam na biczuta wrzuci. Wtedy nie ma ryzyka, że komuś się to będzie nie podobało i zablokuje.
Więc taka opcja zawsze jest. A tutaj będziemy zajmowali się cały czas tym samym wzrostem, wzrostem, wewnętrznym wzrostem i dzieleniem się z innymi. Czyli wiecie już, co można zrobić, no bo wielu osób, wielu osób właśnie mówi, ja nic nie mogę zrobić. No możesz, masz najbliższych przyjaciół, jeszcze tych, którzy poznali tą wiedzę. Skontaktuj się raz w tygodniu, nie, nie musisz się codziennie widzieć. Usiąść, porozmawiać, pomodlić się wspólnie, tak? Gdzie dwóch albo trzech w imię moje się modli. I spróbujcie, spróbujcie tej najprostszej, najstarszej i pierwszej modlitwy.